Dany jest ciąg, który jest opisany wzorem A n równa się minus n do potęgi drugiej dodać dwa n dodać dziewięć. I musimy tutaj wyznaczyć, które wyrazy tego ciągu przyjmują wartości większe od szóstki. Co to znaczy? To znaczy, że A n musi być większa od sześciu. Jak byśmy mogli zobrazować to w sposób graficzny? Jeżeli tutaj sobie w ten sposób graficzny przedstawimy jakiś tam ciąg, gdzie tutaj mamy A jeden, tu mamy A dwa, tu jest A trzy, A cztery, A pięć, A sześć i tak dalej, no to tutaj na tych pozycjach będą stały jakieś wartości liczbowe. No i teraz musimy tutaj się zastanowić, od której wartości liczbowej, czy od której pozycji wartości te będą większe niż sześć. Ja teraz sobie wymyślę jakiś ciąg. Przyjmijmy, niech tutaj będzie minus jeden, zero, jeden, dwa, trzy, cztery. No tutaj jeszcze będziemy mieli A siedem, to będzie pięć, A osiem to będzie sześć i A dziewięć to będzie siedem. Tutaj trochę może nieczytelnie napisałam, tu ok. A dziewięć będzie siedem. Czyli w tym przypadkowym ciągu, który tutaj zapisałam w tym przypadku, wszystkie wartości, które będą, wszystkie wyrazy ciągu, które będą przyjmowały wartości większe od sześciu, będą zaczynały się od dziewiątego wyrazu ciągu, tak? Zwłaszcza jeżeli tutaj bym dopisała jeszcze kolejne, kolejne wyrazy tego ciągu. Tak, czyli wyraz dziewiąty, dziesiąty i jedenasty przyjmują wartości większe od sześciu. No więc musimy to teraz rachunkowo wyznaczyć, które wyrazy dla tego ciągu będą przyjmowały wartości większe od sześciu. No i tutaj w tym celu musimy stworzyć następującą nierówność, czyli minus n do potęgi drugiej dodać dwa n dodać dziewięć ma być większe od sześciu. No i otrzymaliśmy taką nierówność, którą musimy rozwiązać teraz, czyli szóstkę przeniosę na lewą stronę równania, pamiętając o zmianie nierówności, pamiętając o zmianie znaku. No i tutaj otrzymuję minus n do potęgi drugiej, dodać dwa n, dodać dziewięć, odjąć sześć, ma być większe od zera. Redukuję teraz wyrazy podobne i otrzymuję minus n do potęgi drugiej, dodać dwa n i odjąć trzy, ma być większe od zera. Nie odjąć, tylko oczywiście dodać trzy.
No i otrzymaliśmy nierówność kwadratową. Na razie zapominamy, że ta nierówność kwadratowa odnosi się do ciągu. Jeżeli mamy nierówności kwadratowe, to żeby je rozwiązać, to pierwszą rzeczą, którą musimy tutaj zrobić, jest sprawdzenie, czy ta nierówność ma pierwiastki. Czy nierówność ma pierwiastki, to oznacza, czy ma ona jakieś rozwiązanie. Czyli mówiąc jeszcze inaczej, czy ma jakieś wartości liczbowe, które spowodują, że to wyrażenie, które znajduje się po lewej stronie tej nierówności, ma jakieś liczby, które sprawią, że, ta nie, że to wyrażenie będzie równe zero. I żeby znaleźć pierwiastki tego wyrażenia kwadratowego, to ja muszę wyznaczyć deltę i sprawdzić, jaką ona ma wartość. Na temat równań nierówności kwadratowych oraz funkcji kwadratowej mówiłam już na swoim kanale. Koniecznie zajrzyj do opisu tego nagrania i znajdziesz w nim link do mojej playlisty, w której to właśnie zamieszczam filmy dotyczące funkcji kwadratowej, wyrażeń kwadratowych i omawiam bardziej dokładnie te zagadnienia. I rozwiązuję też trochę więcej przykładów niż tutaj. Deltę musimy policzyć ze wzoru b kwadrat odjąć cztery a c, gdzie a to jest wartość, która stoi przy niewiadomej do potęgi drugiej i u nas ma ona wartość minus jeden. B to jest wartość, która stoi przy niewiadomej do potęgi pierwszej i u nas b ma wartość dwa. C natomiast to jest wyraz wolny i u nas on ma wartość trzy. I teraz te wartości liczbowe, które tutaj wypisałam, podstawiam do wzoru na deltę. I otrzymuję tutaj b do kwadratu, czyli dwa do kwadratu to jest cztery, odjąć cztery razy a, czyli razy minus jeden i razy c, czyli razy, razy trzy. Więc delta to się równa cztery. No i teraz tak, minus cztery razy minus jeden to jest cztery. cztery razy trzy to jest dwanaście, dlatego tutaj zapisuję plus dwanaście. Delta zatem jest równa szesnaście. No i teraz zwróć uwagę, że delta wyszła większa od zera. To oznacza, że ta nierówność ma dwa pierwiastki. Za chwilkę te pierwiastki sobie obliczymy, natomiast będziemy do ich wyznaczenia potrzebowali pierwiastka kwadratowego z delty, czyli pierwiastka kwadratowego z szesnastu, który jest równy cztery. Wyznaczmy teraz te pierwiastki. Pierwszy pierwiastek obliczymy ze wzoru minus b odjąć pierwiastek kwadratowy z delty dzielony na dwa a i podstawiamy teraz do wzoru. Minus b, czyli minus dwa, odjąć cztery, dzielone na dwa razy a, czyli u nas będzie to dwa razy minus jeden, to się równa minus sześć dzielone na minus dwa jest równe trzy.
Zaznaczmy teraz drugi pierwiastek i tym razem skorzystamy ze wzoru minus b, dodać pierwiastek kwadratowy z delty dzielony na dwa a, to się równa minus dwa dodać cztery dzielone na dwa razy minus jeden, to się równa dwa dzielone na minus dwa i drugi pierwiastek tego, tej nierówności ma wartość minus jeden. I teraz zwróć uwagę, co tutaj się zadziało. Gdybyśmy tą nierówność tutaj rozważali jako każdą inną zwykłą nierówność kwadratową, czy zwykłą, no nie ma niezwykłej, ale gdybyśmy nie rozważali tej nierówności jako nierówności związanej z ciągami, to tutaj odpowiedź wyglądałaby troszkę, troszkę inaczej. Za, za chwilkę się do tego odniosę. Natomiast wcześniej zróbmy sobie wykres tej nierówności. Czyli ja tutaj rysuję oś, podpis, podpisuję ją jako n, zaznaczam pierwiastki, czyli minus jeden i minus trzy. Tak naprawdę z racji tego, że hipotetycznie n jeden powinno leżeć bardziej na lewo na osi liczbowej niż n dwa, to ja tutaj sobie zamienię indeksy, że n jeden ma wartość minus jeden, natomiast n dwa ma wartość trzy. I zwróć uwagę tutaj, że ja te pierwiastki już naniosłam na oś i teraz zaznaczmy, że te pierwiastki, czyli minus jeden i trzy, nie należą do rozwiązania, dlatego że całe wyrażenie jest większe od zera, a nie większe równe. Wykresem nierówności kwadratowej jest parabola. W tym przypadku będzie ona miała ramiona skierowane do dołu, ponieważ wartość, która stoi przy najwyższej potędze, jest mniejsza od zera. Rozwiązaniem tej nierówności są wszystkie n, które, leż, które są większe od zera, czyli te, te, które tutaj możemy zaznaczyć powyżej osi. No i na tym etapie przychodzi ten moment, w którym to musimy pamiętać o tym, że rozwiązanie tej nierówności rozważamy w odniesieniu do ciągu. A to oznacza, że musimy rozważyć wszystkie n, które są większe bądź równe od jeden. Dlatego, że n oznacza nam pozycję danego wyrazu w ciągu. A ta pozycja nigdy nie będzie równa zero i nigdy nie będzie mniejsza od zera.
Więc tutaj sobie zaznaczmy liczby całkowite, które spełniają, czy które mieszczą się w przedziale od minus jeden do trzech. I będzie to zero, jeden, dwa, no i tutaj jest trójka. I teraz z racji tego, że w ciągach musimy pamiętać o tym, to odpowiedzią do naszego zadania będą tylko i wyłącznie dwie liczby. Będzie to jedynka i dwójka, czyli wyrazy, które znajdują się na pierwszej i drugiej pozycji tego ciągu. Czyli tutaj zapisujemy odpowiedź, że jest to, że odpowiedzią jest pierwszy wyraz ciągu i drugi wyraz ciągu. Moglibyśmy to równie dobrze zapisać najzwyczajniej w świecie po polsku. Po polsku takie zdanie zapisać, że pierwszy i drugi wyraz tego ciągu przyjmują wartości większe od sześciu.